Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa z Gorzowa, Tomasz Krawczyk. Dzień dobry. Moim i Państwa gościem jest Sławomir Szenwald, dyrektor Wojewódzkiej Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Zbigniewa Herberta w Gorzowie. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Dzisiaj mówimy o tym, że w bibliotece dużo się dzieje, dużo zmian tak naprawdę w gorzowskiej Książnicy. Zaczynamy od budynku głównego, bo tam zmiany widoczne od progu, można powiedzieć. Nowe informatorium się pojawiło, nowe, no właściwie odnowione, prawda?
Tak, no oczywiście. Biblioteka to najważniejsze są książki. Jeśli książki są, zakup książek trwa właśnie w tej chwili nowości wydawniczych z programu Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa, to wtedy możemy się też zająć oczywiście innymi rzeczami, bo to jest podstawa. Książka to jest podstawa i tych książek musi być dużo. Być może jeszcze wrócimy do tego tematu dzisiaj.
Na pewno wrócimy.
Natomiast rzeczywiście udało nam się pozyskać, nam to znaczy no, pracownikom biblioteki, bibliotekarkom, bibliotekarzom, również pracownikom administracji, ponieważ my nie mamy specjalnego działu do pozyskiwania środków trzecich. To robią naprawdę wszystko nasi pracownicy, którzy wyuczyli się tych wszystkich wymogów dotyczących różnych projektów i w różnych projektach różne są wymogi. Między innymi właśnie w tej chwili to, co państwo widzą, to, co nasi czytelnicy widzą, to jest ta lada. <laughs> Ja troszkę się uśmiecham, bo to nie jest wszystko. To jest cały projekt, który no, zakłada pewne zmiany w bibliotece. Jest to przedsięwzięcie grantowe realizowane w ramach projektu projektowania uniwersalnego, dostępność kultury i finansowanego ze środków Unii Europejskiej. To jest ta lada, która ma taką specjalną, na przykład obniżoną część, co jest w niej nowego w sensie tego właśnie programu. To jest ta obniżona część, jest dobrze doświetlona, jest wyposażona też w system języka migowego. Można sobie zażyczyć język migowy. To jest możliwe technicznie. Jest tam pętla dla osób, które używają aparatu słuchowego, czyli przygotowujemy się dla być biblioteką dostępną dla wszystkich osób ze szczególnymi potrzebami. Tutaj będzie oczywiście, za chwilę będziemy realizować kolejny etap tego przedsięwzięcia, czyli zmiana strony, w zasadzie nowa strona internetowa, również dostępna dla wszystkich osób ze specjalnymi, szczególnymi potrzebami. No i w ramach oczywiście wszystkich przepisów dostępności, które w tej chwili obowiązują, będą się też pojawiać takie wyposażenia, które będziemy widzieć oczywiście w bibliotece. To są na przykład no, różnego rodzaju elementy naprowadzające na powierzchni, czyli na podłodze dla osób, które tego potrzebują. Będą urządzenia, które będą pomagały otwierać drzwi za pomocą jednego przycisku dla tych osób, które na przykład no, nie są w stanie otworzyć ciężkich drzwi naszych do czytelni, bo to są drzwi przeciwpożarowe.
My sobie z tym radzimy, natomiast osoby na wózku nie bardzo. I jeszcze wiele, wiele innych rzeczy. No między innymi taki system głosowej informacji, czy dla osób, które również tego potrzebują, będą mogli skorzystać z urządzeń elektronicznych, między innymi ze smartfona, wchodząc już do biblioteki, będą słyszeli zapowiedzi ze swojego telefonu, gdzie co jest, dokąd się mogą udać i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to nie jest wszystko. Jeśli będzie pan pytał, to ja będę odpowiadał.
Biblioteka bardziej dostępna dla wszystkich tak naprawdę. To, jak pan powiedział, jest projekt finansowany z funduszy europejskich. Na jaką kwotę?
To jest, łącznie pozyskaliśmy 380 tysięcy złotych, no właśnie z funduszy Unii Europejskiej.
I to nie jedyne pieniądze, które w tym roku do biblioteki na różne prace trafiają, bo w kwietniu, bodaj 22 kwietnia zostało ogłoszone, że z środków miejskich do instytucji kultury trafi około 1 000 000 złotych, w tym też do biblioteki. Na co te pieniądze zostaną przeznaczone?
Tak, tutaj rzeczywiście otrzymaliśmy od naszych dwóch organizatorów, bo biblioteka jest wojewódzka i miejska w nazwie, ale też to właśnie oznacza, że jest taka, jeśli chodzi o finansowanie. Finansuje bibliotekę zarówno marszałek województwa lubuskiego, jak i też prezydent miasta Gorzowa. I rzeczywiście udało nam się uzyskać środki na wymianę wind, tych wind, które w tej chwili niestety są nieczynne, za co przepraszam bardzo naszych czytelników, ale to już jest naprawdę ostatni miesiąc, kiedy te windy nie działają. Naprawa ich była naprawdę nieopłacalna. Ostatnia naprawa kosztowała nas 30 tysięcy złotych i ta winda za miesiąc znowu nie działała. One mają już prawie 20 lat, ich okres techniczny się już skończył w zasadzie. No, budynek jest nowy, ale jednak szybko czas leci, prawda? I też te urządzenia szybko się zużywają. Zatem ze środków PFRON-u uzyskujemy 50%. Po 50% po połowie złożyli się też organizatorzy, nasi dwaj organizatorzy, o których mówiłem. W ten sposób mamy tutaj prawie 500 000 złotych na wymianę wind, na nowe w środku budynku, w naszych wind panoramicznych. To oznacza też, że we wrześniu mogą pojawić się pewne niedogodności, jeśli chodzi o sam proces już techniczny wymontowania starych wind, zamontowania nowych. To będzie trwało, to będzie się odbywało w głównym ciągu komunikacyjnym, ale myślę, że sobie poradzimy.
Ale to będzie we wrześniu? Jeszcze w tym roku, rozumiem?
Tak, już myślę, że prace rozpoczną się we wrześniu. To jeśli chodzi o windy.
Tak.
To nie jest ostatni temat oczywiście, <laughs> jeśli chodzi o inwestycje.
Jasne, jasne.
Bo mamy jeszcze modernizację, termomodernizację.
Oczywiście. No to o tej termomodernizacji właśnie, jeśli moglibyśmy powiedzieć parę słów. Jeszcze pracowników na dachach nie ma, nie widzimy ich, ale rozumiem, że to się zmieni.
Tak, dlatego ostrożnie zawsze mówię, bo to jednak ten świat związany z firmami budowlanymi to jest taki czasami w pewnym procencie mało, czasami nieprzewidywalny. Natomiast trwa w tej chwili postępowanie już wyłaniające firmę, która rozpocznie ze środków KPO termomodernizacja, konkretnie tutaj chodzi o fotowoltaikę i o system pomp cieplnych do biblioteki, po to, abyśmy zaoszczędzili na energii elektrycznej oraz tej energii cieplnej. Staniemy się takim budynkiem zbliżonym do budynku niskoemisyjnego. Jeśli to wszystko się uda i tutaj jest kwota planowana w sumie 5 milionów złotych, czyli to jest środki z KPO oraz też środki organizatora wojewódzkiego, bo budynek jest w gestii organizatora wojewódzkiego, jeśli chodzi o finansowanie, częściowo też oczywiście miasta, ale to w innym aspekcie. No i myślę, że staniemy się, tak marzę o tym, żebyśmy stali się taką nowoczesną, ekologiczną biblioteką w sensie budynku.
To właśnie mówimy o budynku głównym biblioteki, który znajduje się przy ulicy Sikorskiego, ale wiemy z danych biblioteki tak naprawdę, że między 60 a 70% wypożyczeń to tak naprawdę są wypożyczenia w filiach. Jak to wygląda, jeśli chodzi o filie? Tam też prace modernizacyjne czy jakieś remonty, bo wiemy, że te filie czasami faktycznie tych bardzo często tak naprawdę remontów wymagają.
Tak, słusznie tutaj pan powiedział, bardzo dobrze właśnie, że pan przytoczył tę cyfrę. Jest istotnie tak, że większość wypożyczeń i tej działalności merytorycznej, bibliotecznej odbywa się właśnie w filiach. No i w tym roku nastąpił przełom, bo w Roku Kultury udało nam się wyremontować po 5 latach przerwy kolejną filię, to jest ulica Śląska i tam przenieśliśmy tę filię do innej nieco lokalizacji, ale jest to lokalizacja zupełnie nowa, w sensie wyremontowana od podstaw, bardzo ładna filia i taka filia zachęca do odwiedzin, zachęca do tego, żeby czytelnicy przychodzili, wypożyczali książki. No i mamy plany kolejnych. Rozmawiamy w tej chwili też z organizatorem miejskim, ponieważ filie miejskie to jest oczywiście rzecz naszego organizatora miejskiego, jeśli chodzi o finansowanie oczywiście tych działalności, ale też i wszystkich remontów. Oczywiście potrzeby są ogromne, filie generalnie wymagają, można powiedzieć, prawie wszystkie remontu, ale są takie, które wymagają pilnego remontu i o tym mówimy.
To które to na przykład?
W tej chwili rozmawiamy, sami właśnie analizujemy sytuację i na rok 2026 będziemy prosić miasto o to, żeby sfinansowało remont filii, prawdopodobnie numer 4, bo tam się sytuacja nam tak analizujemy właśnie, że jest tam najpilniejszy chyba taki remont właśnie potrzebny.
I co tam jest do zrobienia?
Oj, tam jest wszystko potrzebne. To jest od podłogi, przez ściany, przez doświetlenie. No wtedy musimy myśleć już całościowo o takim pomieszczeniu, które będzie właśnie też zachęcało do wejścia do środka. To jest tak, jak udało nam się w roku 2019 Z filią na ulicy Mieszka, bo naprzeciwko sądu jest tam taka filia numer 2. Mała filia, ale w bardzo takiej dzielnicy, która myślę, no, powinna mieć jakąś instytucję kultury, a my jesteśmy szeroko rozumianą instytucją kultury. Tutaj przypomnę, że my jesteśmy otwarci od poniedziałku do, jeśli chodzi o filię, od poniedziałku do piątku, od godzin 10, 12 do godziny 18.
Ja tylko powiem, że jest to mała filia, ale są tam pozycje, które są trudne do dostania gdziekolwiek indziej tak naprawdę, bo ja jakiś czas temu szukałem książki 13 wojen i jedna Krzysztofa Millera, reportera, fotografa wojennego, nieżyjącego już świętej pamięci.
Prawda?
I tylko tam tak naprawdę była do znalezienia w okolicznych filiach i tak dalej. Także faktycznie ta filia na Mieszka Pierwszego no jest istotna moim zdaniem.
Bardzo miło mi to słyszeć. To jest właśnie najważniejsza rzecz, żebyśmy od czytelników otrzymujemy takie właśnie sygnały. To jest właśnie wtedy czujemy, że ta praca i ten wysiłek, który wkładamy w to, żeby było dużo nowych książek, żeby filie wyglądały ładnie, że to naprawdę ma sens. To jest potrzebne czytelnikom.
No właśnie, w tamtym roku ponad 10 tysięcy nowych książek. Jak to wygląda w tym roku już?
Tak, tak.
No, mamy połowę roku, tak to wygląda.
Tak, w tej chwili trwa zakup i mamy już z tej cyfry połowę książek już jest kupionych. Oczywiście ja tutaj od razu powiem i trochę oczywiście wykorzystam też to, że jestem w radiu i powiem, zawsze mówię publicznie, książek jest potrzebnych bardzo dużo, nie 10 tysięcy, a 20 tysięcy. To jest taka cyfra, która w kulturalnym mieście zadowoliłaby naszych czytelników, bo podam cyfrę. Właśnie specjalnie przygotowując się do pańskiej audycji, wczoraj poprosiłem jeszcze naszego bibliotekarza systemowego o dane. Tylko w lipcu, właśnie od 1 lipca do 22, czyli do przedwczoraj, porównaliśmy rok 23, 24 i 25, jeśli chodzi o liczbę wypożyczeń książek w sezonie wakacyjnym na wakacje. I co się dzieje?
Mhm.
Gorzowianie wypożyczają coraz więcej, bo w roku 23 było to 11 tysięcy, 11 300 dokładnie. W 24 już 12 tysięcy książek wypożyczono tylko w lipcu, od 1 do 22. A w tym roku jest to 12 500, to jest o 300 książek więcej. Czyli widzimy, że to naprawdę ma sens pokazywanie, że biblioteka ma nowości wydawnicze, bo o to pytają głównie czytelnicy. Czytelnicy chcą czytać nowe książki, nowych autorów. I czytelnictwo wzrasta, wypożyczenia, no chociażby te właśnie na wakacje rosną.
To teraz chwilę o tym, jak to zrobić, żeby od najmłodszego tak naprawdę to czytelnictwo się utrzymywało. Mamy wakacje, przez wakacje biblioteka jest szczególnie otwarta na dzieci, na najmłodszych. Wakacyjne przystanki to jest propozycja dla dzieci na te wakacje. Już 4 za nami, jesteśmy na półmetku tak naprawdę.
Tak.
O co w tym chodzi?
Tak, no głównie oczywiście, tak jak pan <laughs> słusznie zauważył, o to, żeby zachęcić przede wszystkim od dziecka do czytania. Tutaj pierwsi są rodzice oczywiście. To rodzice jeszcze są badania, które świadczą ostatnie o tym, że również w tym okresie, zanim dziecko przyjdzie na świat, to już słyszy dźwięki i należy już czytać, śpiewać i tak dalej. Potem oczywiście włącza się instytucja, biblioteka, mamy specjalne takie pakiety też dla przedszkolaków. Jeśli przyjdą do biblioteki, zapiszą się, otrzymają specjalny taki pakiet książkowy, ale też oczywiście wakacje, tutaj szczególna uwaga nasza skupiona jest na dzieciach, no bo one mają wtedy czas wolny. I właśnie, no właśnie na przykład dzisiaj o godzinie 8 sprzed biblioteki wyruszył autobus w ramach naszych właśnie wakacji w bibliotece do Słońska. Dzieci będą zwiedzały tam Park Ujście Warty, jest tam takie centrum edukacyjno-przyrodnicze. Są to zajęcia dla dzieci, które organizujemy co tydzień w każdej kolejnej filii właśnie. Mamy, tak jak pan tutaj powiedział, jesteśmy na półmetku, sierpień, za chwilę kolejna filia, w tej chwili, w tym tygodniu filia numer 3 organizuje te zajęcia codziennie, podkreślę. Potem będzie to filia numer 10, 11 i tak dalej. Cały ten spis jest w internecie, są podane numery telefonów, można się zapisywać, a nawet trzeba na te zajęcia się zapisać. Być może będą jeszcze wolne miejsca. Natomiast, co trzeba podkreślić, nie są to półkolonie, to są zajęcia dla dzieci w godzinach południowych i są one całkowicie bezpłatne. Tutaj też muszę powiedzieć, że te zajęcia sfinansowało miasto Gorzów. Tutaj dzięki naszej staraniom pani wiceprezydent Izabeli Piotrowicz udało nam się w miarę szybko te pieniądze, znaczy szybko, to znaczy przed wakacjami, żebyśmy mogli to sensownie zaplanować, pozyskać. Jest to kwota 10 tysięcy złotych i w ten sposób te wakacje właśnie odbywają się, bo nasze bibliotekarki z tych kwot potrafią zrobić bardzo dużo poprzez kreatywne zajęcia związane oczywiście zawsze z książką, z edukacją i z bardzo sensownym spędzaniem czasu wolnego dla dzieci. To oczywiście nie wszystko. Mamy też taki projekt Letnie Czytanie i my z kolei jako Biblioteka Wojewódzka w tej części wojewódzkiej, w naszych zdaniach wojewódzkich zapraszamy naszych czytelników do czegoś zupełnie innego, czego w mieście uważam nie ma, czyli do wyjazdu za miasto, tak zwanego, do Lubniewic. I kolejne spotkanie w Lubniewicach we współpracy z Biblioteką i Centrum Kultury w Lubniewicach odbędzie się 3 sierpnia o godzinie 17. Będzie to muzyka filmowa oraz poezja Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej, którą przedstawi no, nasza aktorka Marzena Wieczorek. To właśnie jest ten nasz wkład Biblioteki Wojewódzkiej do wydarzenia, które odbędzie się dokładnie w Jarnatowie, w parku, czyli tam w takim kurorcie, na który przychodzi bardzo dużo osób. Również też widzę gorzowian właśnie na tych spotkaniach w Lubniewicach i mam nadzieję, że w Jarnatowie również.
My do czytania niezmiennie zachęcamy. Sławomir Szenwald, dyrektor Wojewódzkiej Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Zbigniewa Herberta w Gorzowie, był moim i Państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za zaproszenie, dziękuję za wysłuchanie.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.